Hej kochane, witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak stonować dosyć bezboleśnie zżółciałe i pomarańczowe włosy. Będzie to sposób, który Wam nie rozjaśni włosów, nie zniszczy nam ich za bardzo, natomiast na pewno ochłodzi nam ich kolor. Może najpierw pokażę Wam to, jak moje włosy wyglądały jeszcze parę godzin temu. No więc tak, z tym dzisiaj będziemy pracować, czyli moje zwykłe włosy, trochę zrudziałe, trochę spomarańczowiałe, trochę zżółciałe i postaram się je ogarnąć, ogarnąć. I cóż, tak, z tym to, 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 to osiągnęłam po prostu tą metodą, czyli jak widzieliście, miałam bardzo takie żółtawe, pomarańczowe włosy, teraz się mi bardzo ochłodziły, nawet za bardzo powiedziałabym, bo momentami niektóre końcówki są takie niebieskawe, ale ogólny odcień jest bardzo w porządku, widać zwłaszcza góry, jaki jest ładny, bardzo, bardzo ładny, chłodny, naturalny, po prostu blond mi wyszedł. Tutaj w tych partiach przy głowie, gdzie miałam jaśniejsze pasemka, włosy są naprawdę dosyć siwe. Natomiast to się parę myć i na pewno się to do, do zera zmyje. Natomiast taki efekt mi się bardzo podoba i bardzo mnie zadowala, ale do rzeczy. Chodzi o tonowanie mixtonami, czyli jakby takimi farbami, które tak naprawdę nie są farbami z kolorem, tylko z czystym po prostu pigmentem. To nie jest popielaty blond, na przykład, tylko to jest na przykład totalny popiel. Mówię tutaj o mixtonie w Special Mixie z Kolestona, Kolestonu, Wella Koleston, odcień zero przez osiemdziesiąt jeden. I to jest Koleston, który po prostu jest siwy, a czy tak. Jest jeszcze numer zero osiemdziesiąt osiem, który jest po prostu ciemnogranatowy. I jeszcze jest bodajże zero jedenaście, który jest chyba taki srebrnawy, czy taki co, coś, coś tym, w tym, w tym, w tym ten deseń. W każdym razie <clears throat> możecie sobie wygooglować, właśnie wpisać Koleston zero przez osiemdziesiąt jeden, kliknąć na grafikę i zobaczycie, jaki to jest kolor, natomiast to jest taki ciemno, teoretycznie szary. Jego po prostu mieszamy z utleniaczem i do tego będzie nam potrzebny utleniacz sześć procent, czyli dwadzieścia woltów. To jest taki utleniacz, który nie powinien Wam w ogóle zniszczyć włosów, bo on <clears throat> prawie w ogóle nie rozjaśnia, właściwie Wam nie rozjaśni chyba włosów w połączeniu z tym mixtonem. On wydobędzie po prostu te wszystkie popielate niebieskie tomy utleniacza. Dajemy dwa razy tyle, ile dajemy Special Mixu, czyli ja dałam pół tubki Special Mixa, trzydzieści mililitrów i dałam sześćdziesiąt mililitrów po prostu tego dewelopera, który nam wydobędzie gdzieś tam kolor tej naszej farby wyjściowej. Nakładamy <clears throat> to na włosy. Ja zaczęłam za pomocą pędzelka, nakładam to na włosy. Ja zaczęłam od, moich, od mojej góry, od tego miejsca, gdzie miałam włosy najciemniejsze, bo tam ten kolor naduż-, najdłużej łapie i tam też najbardziej chciałam, żeby te włosy były najbliższe mojemu popielatemu, naturalnemu kolorowi włosów, żeby po prostu mi spopieleciały. Więc najpierw nałożyłam sobie przy skórze głowy, tak pasmo po pas-, pasmo po paśmie. I potem wstawiłam to dosłownie na momencik i potem od razu nałożyłam na końce i właściwie zobaczyłam, że te końce błyskawicznie chwyciły ten, ten pigment. Więc trzeba z tą metodą uważać, bo jeżeli macie jasne włosy, to ten pigment Wam błyskawicznie chwyci. Jeżeli macie gdzieś tam ciemniejszy, średni blond, to otrzymacie po prostu bardzo ładny, zimny odcień. E, Nie należy panikować, nawet jak Wam wyjdą za niebieskie albo za zielone włosy, to to się dosyć szybko zmyje. Natomiast y, kontrolujemy na bieżąco, bo to działa po prostu błyskawicznie. Minuta, dwie minuty i nasze włosy już czasami mogą być gotowe. Dłużej, jeżeli mamy ciemniejsze, zdrowsze włosy, krócej, jeżeli mamy jaśniejsze, zniszczone włosy, bo one po prostu bardziej chłoną ten pigment szybciej, więc trzeba z tym uważać. Czyli tak, jedna część jakby mixtonu, dwie części utleniacza, sześć szóstki, czyli dwadzieścia woltów, żeby Wam się te włosy nie zniszczyły i nie rozjaśniły. Nakładamy pędzelkiem najpierw tam, gdzie mamy włosy najciemniejsze. Jeżeli mamy oczywiście jedną długość, jeden, jeden kolor włosów, to możemy na całość. I no i cóż, i potem na całość włosów nakładamy. Ja to zmiksowałam najpierw, ja nałożyłam jakby sobie przy skórze głowy, potem troszeczkę zmoczyłam włosy ciepłą wodą i tę całość po prostu zapieniłam, żeby ten kolor był taki bardzo, bardziej równomierny i jednolity. I taki, taki gdzieś tam miałam efekt, włosy jakby ci w ogóle nie są zniszczone po tej metodzie. Czy one nie są najzdrowsze na świecie te końcówki, ale to nie jest kwestia tej metody, tylko kwestia ogólnie mojego ich rozjaśniania. I cóż, to jest sposób, który nie rozjaśni Wam włosów, podkreślam, on nie rozjaśnia. E, włosy wydają się ciemniejsze, ponieważ ta farba jest po prostu, ten pigment niebieski jest dosyć, on daje wrażenie takiego, że włosy są ciemniejsze, ale tak naprawdę nie są ciemniejsze, mają tylko inne zabarwienie. I tak jak mówię, to się bardzo, to się gdzieś tam nam zmyje z tych włosów, więc bez paniki. Natomiast jeżeli macie pomarańczowe, bardzo żółte włosy, nie możecie na nie patrzeć, to to jest rewelacyjna metoda, która, tak jak widzicie, po prostu ochłodzi Wam kolor włosów piętnaście minut, nawet mniej niż piętnaście minut. Tylko pamiętajcie, kontrolujcie po prostu czas tego, ile to macie na włosach i kontrolujcie to, jaki kolor tych włosów obecnie macie. No i cóż, potem zmywamy to szamponem albo dwa razy szamponem, jak widzicie, że macie za niebieskie włosy, maseczka, zmywamy. No i to jest to. Jest to. No i to już, to już chyba wszystko z tej mojej magicznej metody. Dajcie znać, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, postaram się na, na wszystko odpowiedzieć tam gdzieś u dołu. Aha, wcześniej publikowałam taki jeszcze jeden inny sposób na, na ochłodzenie koloru włosów. Tamten sposób jest bardziej delikatny, nie ochłodzi nam aż tak bardzo włosów, natomiast nadaje taki bardziej, wiecie, kolor blond. Ten nada po prostu nam popielu czy tam fioletu włosom i nie rozjaśnia. Natomiast tamten sposób rozjaśnia też Wam włosy, więc jeżeli chcecie je też rozjaśnić, to Wam tamten stary filmik tu podlinkuję. No i cóż, tak jak mówiłam, jeśli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie u dołu. Nie róbcie nic, jeżeli nie jesteście pewne, lepiej się zapytać, gdzieś tam pogooglować, niż sobie zniszczyć gdzieś tam włosy. Natomiast jak mówię, to Wam nie powinno ich zniszczyć, może wyjść za zielone albo za niebieskie, jak będziecie trzymać za długo, więc nie trzymajcie tego za długo. <laughs> No i cóż, to już wszystko za dziś, na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam, dziewczyny, za oglądanie. Będę wdzięczna za każdego lajka, jeżeli tylko Wam się ten filmik podobał, jeżeli będzie dla Was pomocny oczywiście. No i do zobaczenia znowu. Pa!